Witam Was wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj będzie nowy przepis. Będzie to zawijaniec. Podstawą tego przepisu jest ciasto, a dodatkowym takim elementem dzisiejszego filmu będzie taki mały eksperyment, bo moim zdaniem, jak wcześniej przygotowywałem ten przepis, ciasto bardzo dobrze będzie pasowało pod pizzę. Także zrobimy dwa dania. Zrobimy tego zawijańca i na próbę zrobimy pizzę. Zobaczymy, jak wyjdzie. Do tego dania, przede wszystkim do ciasta, będziemy potrzebowali cztery jajka, dwieście pięćdziesiąt gram mascarpone, trzydzieści gram mąki kokosowej, dwieście gram tartej mozzarelli i jedną łyżeczkę soli himalajskiej. Do wykonania farszu będziemy potrzebowali sto gram masła klarowanego, dwieście gram cebuli, jedną dużą, ćwierć kilograma pokrojonej karkówki w kosteczkę, jedną śmietanę trzydziestkę, dwieście pięćdziesiąt gram posiekanych pieczarek, dwa jajka, sól, pieprz i czosnek. Wbijamy cztery jajka do miski, do tego wrzucamy dwieście pięćdziesiąt gram mascarpone, dalej trzydzieści gram mąki kokosowej, dwieście gram tartej mozzarelli i jedną łyżeczkę soli himalajskiej. Gdy mamy wszystkie składniki w misce, po prostu to miksujemy. Nasze ciasto po wymieszaniu ma wyglądać dokładnie tak. Ma być trochę leiste. Takie jest idealne. I wylewamy je na wcześniej przygotowany blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Ciasto rozprowadzamy po papierze. Ważne, żeby rozprowadzić je na całej szerokości blachy. Tak wygląda rozprowadzone ciasto. Nie musimy się specjalnie skupiać na tym, żeby jakoś bardzo dokładnie rozprowadzić to ciasto, bo jak ono wejdzie do piekarnika, to wtedy się roztopi i samo się rozprowadzi do równej warstwy. Teraz tak, piekarnik wcześniej nastawiliśmy na sto osiemdziesiąt stopni, góra-dół. Wsadzamy to ciasto na dwadzieścia minut i zobaczymy, co wyjdzie. A teraz robimy farsz. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy sto gram masła klarowanego. Na rozgrzane masełko wrzucamy pokrojoną cebulę. Cebulkę solimy. Po dziesięciu minutach pieczenia musimy ponakłuwać ciasto, żeby powietrze ze środka nam wyleciało.
Gdy cebulka się zarumieni, dorzucamy pokrojoną karkówkę. Gdy karkóweczka nam się podsmaży z cebulką, dorzucamy pieczarki. Całość jeszcze raz solimy, pieprzymy i posypujemy suszonym czosnkiem. Po dwudziestu minutach wyjmujemy nasze ciasto. Ale pięknie pachnie. Ja teraz to ciasto przekroję, żeby odmierzyć część, która mi wejdzie do mojej brytwanki, do zawijańca. A z reszty spróbujemy zrobić pizzę. Ciekawe, jaka wyjdzie. Gdy nasz farsz już jest wysmażony, dolewamy jedną śmietanę. Po dwóch minutkach mieszania ze śmietaną zestawiamy całość z patelni i pozostawiamy na chwilę, żeby wystygło. Gdy farsz nam lekko przestygnie, dorzucamy do niego jajka. Musi być taka temperatura, żeby się nie ścięło. Yy, młody pomocniku, poproszę o jajka. Mamy tutaj dzisiaj nowego statystę, znaczy pomocnika. I wszystko mieszamy. Gdy wymieszamy farsz, wykładamy go na przygotowane wcześniej ciasto. Rozprowadzamy. I teraz najważniejszy proces, musimy to zwinąć w rulonik. I przekładamy do naszej brytwanki. Gdy mamy zawijańca w naszej brytwance, myślę, że do zapieczenia położymy na niego ser. Tak, Rysiu?
Tak.
Tak. Eryk jest moim pierwszym i najważniejszym konsumentem. Zawsze pierwszy próbuje. Dobra, z reszty ciasta, które mi zostało, bo jak widzieliście, odkroiłem kawałek ciasta, żeby mi się zmieściło do mojej brytwanki, zrobiłem eksperymentalną pizzę. Zobaczymy, czy będzie smaczna, jak nam wyjdzie.
Spróbujemy.
Spróbujemy. I teraz tak, wszystko wstawiamy na dwadzieścia minut, na sto osiemdziesiąt stopni, góra-dół. Rysiu, odejdź, będziemy wsadzać do piekarnika.
Okej.
No dobra, nasze wypieki są już gotowe. Wyjmiemy je, zobaczymy, jak wyszły.
Zawijaniec i nasza pizza. Nałożymy je teraz na talerze, tak Rysiu?
Tak.
I spróbujemy, czy są takie zajebiste, jak się zapowiadały. Pizza jest taka, jak ktoś lubi na przykład na miękkim cieście, taką mało wypieczoną, to to idealnie trafia w ten temat.
Pyszne będzie.
Pyszne będzie. Trochę się... A. Dania gotowe. Ja biorę się za próbowanie. Zaraz wam powiem, jak to smakuje. Pizza ma taką konsystencję, jak widzicie. Cienkie ciasto. Wszystko się fajnie trzyma, nic się nie rozlatuje. Także smacznego. Bardzo dobre. Naprawdę bardzo dobre. Przypadkowo wyszedł nowy przepis na super ciasto na pizzę. A zaraz wam powiem, jak smakuje zawijaniec. Wiecie, jak smakuje polędwiczka w sosie kurkowym, śmietanowym? To to jest bardzo zbliżony smak. Tylko tu jeszcze mamy dobre ciasto. Naprawdę dobre. Ok, kończymy na dzisiaj. Jedzenie wyszło super. Nowych widzów na moim kanale proszę o subskrypcję. A wszystkim życzę smacznego. Oglądajcie mój kanał. Wbijajcie łapki, subskrybujcie. Trzymajcie się.